Jak nie stracić na mieszkaniu? Straty w nieruchomościach nie biorą się z kryzysów ani nagłych zmian na rynku. Najczęściej wynikają z błędnych decyzji inwestora. Ktoś, kto kupił mieszkanie bez planu, ktoś inny źle dobrał lokalizację, a jeszcze ktoś zainwestował więcej niż powinien i nie zostawił sobie marginesu na błąd. Widziałem ludzi, którzy stracili. Nie dlatego, że mieli pecha. Po prostu popełnili podstawowe błędy. W tym filmie pokażę Ci pięć najczęstszych przyczyn strat w nieruchomościach. I co najważniejsze, powiem Ci, jak ich uniknąć. Jeśli chcesz zarabiać, a nie naprawiać własne decyzje, to zostań ze mną do końca i pamiętaj o subskrybowaniu tego kanału. Cześć, mam na imię Maciej i od kilku lat razem z zespołem F N P pokazujemy, jak inwestować na rynku nieruchomości. Z głową, z konkretnym nastawieniem na wynik i na zysk. Nie uczymy teorii, tylko pokazujemy to, co sami robimy na co dzień. Przez nasze warsztaty przeszło już ponad tysiąc czterysta inwestorów. Przekazaliśmy im ponad trzy tysiące okazji inwestycyjnych, które były szczegółowo sprawdzone pod kątem lokalizacji, potencjału, strategii i przede wszystkim opcji wyjścia z inwestycji. I choć każdy przypadek jest inny, to jedna rzecz się nie zmienia. Jeśli ktoś nie ma strategii i podejmuje decyzję na chybił trafił, to prędzej czy później popełni kosztowny błąd. A my te błędy widzieliśmy na własne oczy. I właśnie dlatego powstaje ten film, żebyś nie musiał uczyć się na własnych porażkach, tylko od razu wiedział, czego unikać. Wspomnę tylko jeszcze, że już szóstego i siódmego września widzimy się na warsztatach w Krakowie. To ostatnia szansa na zakup biletów. Jesteś zainteresowany inwestowaniem w nieruchomości? Wypełnij formularz z opisu. Pierwszy i najczęstszy błąd, który prowadzi do strat, to działanie bez strategii. Ludzie kupują mieszkania, bo czują, że to jest dobra okolica, bo znajomy mieszka gdzieś obok, bo znajomy powiedział, że tu jest super, albo deweloper się chwali, że zostały ostatnie lokale. Zero liczb, zero planu, zero wyjścia awaryjnego. I potem zaczynają się problemy. Okazuje się, że w okolicy nie ma realnego popytu, że ceny już są na tak wyśrubowanym poziomie, że nie ma z czego zarobić, albo że rynek lekko przyhamował, a ty nie masz pomysłu, co zrobić z tym mieszkaniem, które właśnie kupiłeś. Taki zakup to nie inwestycja, tylko hazard. Inwestor z planem analizuje rynek. Wie, dla kogo kupuje, wie, ile chce zarobić i jak długo może czekać. A jeśli nie ma strategii, to najczęściej kończy z mieszkaniem, którego blokuje, pożera czas i przede wszystkim zamraża jego kapitał. To się dzieje nawet przy fajnych inwestycjach, bo nawet dobre mieszkania można kupić źle, jeśli kupujesz je bez pomysłu na to, jak zrealizować zysk. Strategia to jest podstawa. Bez niej ryzykujesz wszystko. Drugi błąd, który najczęściej prowadzi do strat, to emocje. I nie mówię tu o wielkich dramatach ani kryzysach. Mówię o czymś dużo bardziej przyziemnym. O tym, że ktoś zobaczy wizualizację mieszkania, zakocha się w dużych oknach, zielonej kuchni albo złotych uchwytach i stwierdzi, to jest to. Kupuję, bo mi się podoba, bo czuję, że ta inwestycja ma potencjał.
Tylko że to nie ty tam będziesz mieszkał. Musisz o tym pamiętać. I to nie twoje wrażenia są ważne. Jeśli inwestujesz, to nie kupujesz mieszkania dla siebie, tylko dla swojego klienta. A klient nie płaci ci za emocje, tylko za lokal, który spełnia jego potrzeby. Konkretnie, funkcjonalnie i przede wszystkim przystępnie cenowo. Widzieliśmy już wiele takich sytuacji. Inwestor bierze mieszkanie pod wynajem, ale przy wykończeniu zaczyna traktować je jak własne. Wymienia płytki, bo tamte były niejakie. Daje dębowy blat, bo lubi naturalne drewno. Dorzuca zmywarkę, ekspres do kawy, designerskie lampy i na koniec okazuje się, że całe to dopieszczanie zjadło wysoką stopę zwrotu i nagle stało się poniżej rynkowej. Zamiast zarobić kilkadziesiąt tysięcy złotych, wychodzi na zero, a czasem nawet minus. Emocje są złym doradcą, zwłaszcza gdy zaczynają wpływać na decyzje finansowe. Dlatego najlepsze decyzje inwestycyjne są często nudne. Zero romantyzmu, zero zachwytu. Lokalizacja, popyt, umowa, potencjał wynajmu lub sprzedaży, czas zwrotu z inwestycji i tyle. Koniec. Trzeci powód, przez który inwestorzy tracą pieniądze, to zła analiza lokalizacji. I nie chodzi o to, że wybrali złe miasto czy złą dzielnicę. Czasem problem leży znacznie głębiej, w konkretnej części osiedla, w ustawieniu budynku, w tym, co znajduje się tuż za oknem albo piętro niżej. Mieszkanie może być nowe, pięknie wykończone, mieć fajny rozkład, ale jeśli stoi przy ruchliwej trasie, bez ekranów akustycznych albo widok z okna wychodzi bezpośrednio na śmietnik, to nikt nie będzie tego chciał. Czasem ktoś kupuje mieszkanie na obrzeżach miast, bo cena za metr kwadratowy wydaje się atrakcyjna. Tylko że później okazuje się, że dojazd do centrum trwa ponad godzinę, nie ma tramwaju, a przystanek autobusowy jest hen hen bardzo daleko. A najbliższy sklep to Żabka, ale dwa kilometry piechotą. Albo odwrotnie, ktoś inwestuje w ścisłym centrum, bo przecież to zawsze się sprzeda, zawsze się opłaca, ale przy tej cenie za metr i przy wysokich kosztach wykończenia nie ma już przestrzeni na realny zysk. Widzieliśmy wiele takich przypadków. Mieszkanie, które na pierwszy rzut oka wyglądały dobrze, ale przy głębszej analizie miały jedną konkretną wadę, która przekreślała ich potencjał inwestycyjny. Nawet w tej samej dzielnicy możesz mieć lokal w idealnym punkcie i lokal trzy ulice dalej, który będzie stał miesiącami. Dlatego zanim kupisz, zadaj sobie kilka prostych pytań, ale bardzo konkretnych. Kto będzie chciał tam mieszkać? Jak tutaj można z tego miejsca dojechać do miejsc pracy? Gdzie jest możliwość zrobienia zakupu? Czy są w bezpośredniej okolicy szkoły, uczelnie, czy jest dostęp do terenów zielonych, czy blok wyróżnia się pozytywnie, czy właściwie przeciwnie i to jest nic interesującego. Bo inwestowanie nie polega na tym, żeby kupić coś na wyczucie. Polega na tym, żeby kupić to, czego naprawdę potrzebuje rynek. Czwarty błąd, który potrafi zjeść cały zysk, pojawia się dopiero na końcu, przy wykończeniu.
Jeśli myślimy oczywiście o klasycznym flipie czy wynajmie, mieszkanie już kupione, już odebrane, wszystko gotowe i wtedy zaczyna się przesada. Inwestorzy wpadają w pułapkę, chcę, żeby tu było porządnie. Tylko że porządnie według Ciebie to nie jest to samo, co porządnie według tego, co potrzebuje rynek. Kupują droższe płytki, bo tamte były takie zwykłe. Dodają sprzęt A G D z wyższej półki, dekoracje, podświetlenia, złote baterie, meble robione na zamówienie i nagle okazuje się, że mieszkanie, które miało być inwestycją, zaczyna przypominać prywatny apartament. Problem w tym, że klient, który będzie wynajmował albo kupował, nie zapłaci więcej tylko dlatego, że wrzuciliście fronty z litego drewna, bo uważaliście, że to jest najlepsza rzecz na świecie, a klient wam tego nie zwróci. Takich rzeczy po prostu nie robimy. Na rynku pierwotnym ten problem pojawia się często. Mieszkanie jest nowe, jeszcze pachnie tynkiem, inwestorzy chcą je zrobić na tip-top, ale rynek nie płaci za tip-top, rynek płaci za funkcjonalność, estetykę i dopasowanie grupy docelowej. I to jest klucz, dopasowanie. Jeśli robisz mieszkanie po studentów, nie potrzebujesz dębowej podłogi. Jeśli robisz flipa w dzielnicy, gdzie liczy się cena, nie inwestujesz w sprzęt premium. W naszym modelu działania mamy trzy poziomy wykończenia: low, medium i premium. I dokładnie wiemy, który kiedy ma sens. Bo jeśli wrzucisz standard premium, tam gdzie klienci tego i tak nie docenią, to zwyczajnie przepalasz budżet. A najgorsze jest to, że wielu inwestorów orientuje się dopiero wtedy, gdy wszystko już jest zrobione, a zysk po prostu wyparował. Dlatego wykończenie mieszkania nie może być przypadkowe. To musi być chłodna kalkulacja, a nie spełnianie marzeń o katalogowym wnętrzu. Pamiętaj, inwestujesz po to, żeby zarobić pieniądze, a nie po to, żeby zachwycać się efektem końcowym. Prawda jest taka, że większość błędów, o których dziś mówiłem, da się łatwo uniknąć, ale tylko wtedy, gdy masz dostęp do właściwych wzorców, do ludzi, którzy już przeszli tą drogę, do schematów działania, które są sprawdzone i dają efekty, bo rynek się zmienia. I ostatnie na koniec, czyli piąty błąd, przestrzelenie się z ceną. Zweryfikuj rynek, sprawdź, ile to mieszkanie rzeczywiste jest warte. Nie ma sensu wystawiać ogłoszenia, oferty z ceną życzeniową, wystaw z taką, za którą chcesz przeprowadzić transakcję, dorzuć dziesięć piętnaście tysięcy złotych na górkę w celu negocjacji, bo każdy klient będzie oczekiwał, żądał wynegocjowania czegokolwiek i skup się na tym, żeby w krótkim czasie zrealizować sprzedaż i przejść do kolejnego tematu. To, co dobrze działało trzy lata temu, dziś może nie mieć sensu, dlatego warto mieć kontakt z praktykami, z osobami, które inwestują regularnie, analizują rynek na bieżąco i widzą, co działa dzisiaj, a nie działało tylko kiedyś. I właśnie dlatego organizujemy warsztaty inwestycyjne w Krakowie szóstego siódmego września. Dwa dni pokażą Ci, jak podejść do inwestowania strategicznie, bez przepłacania, bez emocjonalnych decyzji, bez błędów, które mogą kosztować dziesiątki tysięcy złotych. Jeśli chcesz działać mądrze i skutecznie, wszystkie informacje znajdziesz w opisie na dole. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymaj się, cześć!